Nie próbuj kontrolować fal. Naucz się surfować. Teraz w nawiązaniu do tych fal. Wydaje mi się, że większość naszego życia to spędzamy na próbie wyrównania tego morza. Chcemy, żeby było to morze spokojne i żeby nic nas nie zaskakiwało, żeby fale były tak idealnie równe, no ale tak się nie da, bo życie jak morze ma swój rytm. Fale będą i będą też duże fale i mniejsze fale. I pan Chopra powiedział kiedyś, że nie kontrolujesz fal, ale możesz nauczyć się surfować. I to zmienia perspektywę w ogóle o 180 stopni, bo nagle dociera do nas, że nasza moc nie polega na tym, żeby wygładzać ten ocean, tylko na tym, żeby nauczyć się poruszać w tym oceanie tak, żeby on cię nie zatopił. I ja wiele razy miałam wrażenie, że coś w życiu na przykład nie powinno się wydarzyć, że to nie jest ten moment, nie ten czas, nie ta sytuacja. I wchodziłam w tryb oporu, napinałam się, walczyłam, próbowałam, wiesz, odpychać te fale rękami, ale im bardziej się napinałam, to tym szybciej traciłam siłę. I Chopra pokazuje inną drogę. Nie walcz, nie walcz z wodą. Zrozum jej ruch, wczuj się w jej rytm. I wtedy odkryjesz, że fala, która miała cię przewrócić, ona może cię ponieść. I naprawdę wielokrotnie w swoim życiu miałam momenty, że chciałam, żeby wszystko w ogóle szło po mojemu. Plan był idealny w mojej głowie. Ale życie, no cóż, ono przyszło z czymś zupełnie innym. I jest nawet w Polsce takie powiedzenie, że nie planuj, bo Bóg to słyszy i się z ciebie śmieje, z twoich planów, czy coś takiego. Przynajmniej tak mi się, przynajmniej w moich okolicach się tak mówi, że nie planuj, bo Bóg się z tego śmieje. Więc po co się wkurzać? Po co się rozczarowywać? Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że może właśnie ta fala, której się boimy, może nas zabrać w lepsze miejsce. No ale żeby to się stało, to musimy przestać krzyczeć do oceanu: płyń tak, jak ja chcę. Bo one, te fale, nigdy nie będą takie, jak my tego chcemy. One są, jakie są. Nasza wolność jest w tym, jak my się w tych falach po prostu poruszamy.
I Chopra mówi, że życie zawsze dzieje się w chwili obecnej. I to niby brzmi banalnie, dopóki ty tak naprawdę tego nie poczujesz. Bo kiedy jesteś w tej chwili, teraz, i kiedy nie próbujesz tej chwili zmieniać, tylko jesteś w niej całym sobą, całą sobą, to nagle wiesz, jaki zrobić ruch. Jak surfer właśnie na desce. On nie myśli o tym, co było 10 fal temu, ani co będzie za 5 minut. On musi skupić się na tym, co jest teraz, co czuje teraz. I może właśnie w tym jest ta tajemnica. Znaczy nie może, ale na pewno. Bo nie o to chodzi, żeby wszystko było idealnie gładkie, tylko żeby nauczyć się tańczyć w tym, co już jest. I dzisiaj chciałabym zostawić Cię z pytaniem, jaka fala jest teraz w Twoim życiu i czy na pewno musisz z nią walczyć. Bo może ona przyszła nie po to, żeby Cię przewrócić, ale po to, żeby Cię przenieść w miejsce, którego jeszcze nie znasz, ale które jest lepsze niż wszystko, co sobie zaplanowałaś. I jeśli dziś jesteś w środku sztormu, na przykład burzy, to wiedz, że wciąż możesz nauczyć się surfować. Może jeszcze trochę się zachwiejesz, może spadniesz z tej deski, ale kiedy złapiesz swój rytm, to poczujesz wolność większą niż wtedy, gdy morze było spokojne. Bo wolność to nie jest brak fal. Wolność to jest umiejętność płynięcia z tymi falami. Ok? Pomyśl sobie nad tym wszystkim. Dziękuję za to, że tutaj jesteś. Dziękuję każdej osobie z osobna. Dziękuję za to, że zostawiacie tu swoje komentarze, swój ślad, za taktyczne komentarze typu serduszka. Dziękuję za wszystko. Dziękuję za każdy zakup moich medytacji. Link do tych medytacji znajduje się w opisie. Wiem, że cały czas o nich gadam, ale one są super. Jest medytacja dla kobiet i jest medytacja dla mężczyzn. To już jest udowodnione naukowo, nie muszę o tym mówić, że medytacje działają, że generalnie powinniśmy w tym szybkim świecie dać sobie 5, 10, 15 minut na spowolnienie, na wyciszenie się, na poczucie swojego ciała, na odblokowanie energii w swoim ciele. I ta medytacja jest super zajebista na odblokowanie właśnie tego, co mamy spięte, zablokowane, na odblokowanie przepływu, więc zachęcam, po prostu zachęcam. No i co? No i pięknego życia, kochanie, pięknego, cudownego życia. Pa!